Więc Łukaszu, kim jesteśmy, co my tutaj robimy? Na moim kanale.
Nie mam zielonego pojęcia. Ludzie gdzieś pędzą.
No wiesz.
Jak to kiedyś moja babcia mówiła, a gdzież oni tak jadą? My to musimy, ale oni... Się rozgadałem jak zwykle.
No i dobra. Ja będę się rozgadywać, jak będę sama jeździć. Bo generalnie to będzie moja seria, którą sobie zatytułowałam, lub jak twierdzi Łukasz, on to wymyślił.
Tak, ona to wymyśliła, to się nazywa CARGATKA, tak, tak.
Tak, CARGATKA. Powiem wam, z chęcią bym się dowiedziała, tak, wam? <laughs> Czy są jakieś babeczki, które vlogują za kierownicy prowadząc? Bo chciałam znaleźć takie kanały na polskim YouTubie, ale to był vlog z auta, który po prostu kobietka sobie wsiadła do pojazdu, coś tam nawijała. I to był vlog z auta. Tam czasami się tam zdarzyło, że coś tam przyjechała, ale ja bym chciała się skupić na tym, że nagrywam podczas jazdy. Ewentualnie czasem coś na postoi, pieseł. Kurczę, ja zapierdzielam, nawigacja nie włączona, tu 50.
Aha, widzisz?
Chętnie też bym się dowiedziała, no bo polski YouTube tak naprawdę jest dość sporym tematem do ogarnięcia. Kobiety, dziewczyny, nastolatki, starsze panie, obojętnie, samice, które jakieś powiedzmy vlogi podróżnicze mają, które nagrywają różne takie, na przykład, nie wiem, Czarnobyl. Generalnie chciałam się kiedyś wybrać, ale z roku na rok to się odwleka, bo a to jakieś tam zawodowe sprawy, a to budżet inaczej zagospodarowany i pozostało nam oglądanie innych blogerów. Ale w Polsce sporo rzeczy zwiedzamy. Jak to miasto się nazywa takie, co już go burzą? Miasto widmo.
A, to polskie...
Jak to nie?
Pstrąże. Jeszcze nie zdążyłem. Jeszcze nie zdążyłem, sam, sam, sam. <laughs>
Telefon zastępczy.
Tak, także Pstrąże. Udało mi się. Super, chciałbym bardzo tam pojechać, ale z tego co już oglądaliśmy, miasto zaczynają rozbierać.
Zmieniając temat, nagrywaliśmy Soniaczem Łukasza. Kwestia taka, że to jest telefon, który ma jedną dużą wadę, która mnie irytuje. Często się wyłącza ze względu na przegrzanie procesora, tak? Mówi się.
Znaczy to przegrzanie się w ogóle telefonu, nie?
No, znaczy, no to jest dobre, no bo zabezpiecza, żeby telefon się nie spalił, że tak powiem.
Dość gorący jest.
Ale w sytuacjach, które wymagały użycia telefonu, często on był niedostępny. Dlaczego chcę nagrywać? Żeby nie ykać, żeby uczyć się poprawnej wymowy, poprawnej polszczyzny.
Link do profesora Miodka. <laughs> Nie, nie będzie linku.
Nie.
Do Pauliny. Uczcie się wysławiać poprawnie. Paulina Mikuła, tak?
No, chyba tak.
No, fajnie, że są tacy ludzie, którzy potrafią zarazić czymś pozytywnym, czymś dobrym, czymś, co wnosi coś sensownego w życie Polaków. Tym bardziej młodych widzów. No fajnie istnieją takie kanały jak Abstra, które robią dużo fajnych rzeczy dla fanu, dostarczają rozrywki. A jest taka Paulinka, która dostarcza również edukacji w sposób dość interesujący i ciekawy. Druga po miodku, tak bym ją nazwała. Dajcie znać, czy się podobało.
Tak.
Nie wiem, najwyżej się.
<laughs> Moje zakończenie, tak.
Tak. No to pa.